Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Mamy niedzielę i słuchajcie, zrobiło się dość ciepło. Po dwóch takich naprawdę chłodnych dniach wstałam rano i zobaczyłam, że jest mega słońce, było tak gorąco na balkonie, więc skorzystałam i trochę się poopalałam. Tym razem nogi, bo coś <laughs> mam białe w porównaniu do reszty. Także trochę sobie posiedziałam, potem robiłam odrosty, także te włosy, słuchajcie, są teraz dość ciemne. Natomiast ja przejechałam tą farbą od odrostów po gdzieś tak jednej trzeciej długości. Ogólnie moja fryzjerka mówiła, że jak będę farbowała odrosty, przypominam, że ja robię farbą Fanola ciągle, muszę ją skończyć i właśnie dzisiaj sobie usiądę i kupię jakąś nową, bo została mi tylko jeszcze na raz, na jedno użycie. Nie wiem, czy to będzie Fanola, bo ja ją robię od wielu lat i nie wiem, czy nie czas na zmiany, natomiast kolor to jest pięć jeden i woda trzy procent, także one oczywiście są ciemne, po tygodniu będą dużo jaśniejsze. Ja mam tak teraz zafarbowane włosy, że słuchajcie, nie musiałabym w ogóle odrostów robić, ale ja to robię bardziej dlatego, że właśnie ja lubię, jak one takie co jakiś czas są takie świeże i ciemne od twarzy. Jak wiecie, ja również jestem fanką pięknych brązowych włosów, więc to się u mnie nie zmieniło za dużo, także no teraz się cieszę, bo bardzo ładnie te włosy wyglądają. Przejechałam sobie po jednej trzeciej długości, także nie tak jak zawsze, dosłownie dwa centymetry robiłam odrost, tylko przejechałam, bo no właśnie, do czego dążyłam? Moja fryzjerka mówiła, żebym raz na miesiąc, jak robię odrost, e, przed końcem samym, przed upływem czasu, takie trzy minuty wcześniej, nałożyła sobie tą farbę z odrostów po całości i wtedy spłukała. Natomiast ja tego nie zrobiłam, bo trochę się bałam, ale i tak gdzieś ta farba się, wiecie, no wymieszała się wszystko, jak myłam, płukałam, także te włosy i tak się trochę przyciemniły i dobrze, bo one już były naprawdę bardzo jasne. I czasami tak marzę sobie, <laughs> znaczy marzę, myślę o tym, żeby znowu sobie e, zrobić ciemniejsze włosy, w sensie przy twarzy zostawić jasne, bo to już będzie musiało ze mną na zawsze zostać, bo widzę różnicę ogromną. Ale tak po całości, wiecie, bo ja naprawdę już teraz przed tym farbowaniem miałam jasne włosy, ale z drugiej strony nie wiem, słuchajcie, takie to są, tak mi czasami po prostu taka myśl gdzieś tam przemknie, ale póki co jeszcze nie podjęłam żadnej decyzji, też nie zapisałam jeszcze do fryzjera, bo jakby to co jest, bardzo mi się podoba. Ogólnie chciałabym, słuchajcie, żeby moje włosy odwracały się na zewnątrz i nie wiem, jak to zrobić, w sensie, no ja mam tak ścięte, że raczej one się podwijają do środka, ale mi się bardzo podoba, słuchajcie, jak włosy są wywinięte na zewnątrz i czasami takie, o, sobie trochę podwinę na szczotkę, ale to się nie trzyma, bo one nie są tak ścięte, także na pewno jak będę teraz u fryzjera, to jej powiem, żeby właśnie mm, tak mi ścięła, żeby one były na zewnątrz, bo podoba mi się taki vibe lat osiemdziesiątych. No i tyle, słuchajcie, chyba jeśli chodzi o włosy. Jak kupię jakąś farbę, to na pewno Wam też pokażę, bo wiem, że często korzystacie z moich polecajek i też część z Was robi tą Fanolą pięć jeden, także bardzo neutralny kolor. Mówię, wychodzi ciemny, ale on się wypłucze i będzie bardzo ładnie się dopasowuje do takich naturalnych, ciemnobrązowych włosów, ciemny blond, jasny brąz, coś takiego, do takich włosów. Natomiast, słuchajcie, mm, zacznę też od polecajki w sumie tego vloga. Trochę sobie pogadałam, ale teraz będzie kosmetycznie. Zacznę od polecajki. Słuchajcie, Ta pasta jest genialna. Jak ona wybiela zęby, to jest w ogóle szokujące. To było napisane na opakowaniu, że już e, po pierwszym użyciu ona jakoś optycznie wybiela i widać tą różnicę. I słuchajcie, faktycznie było widać. Ja Wam nawet o tym mówiłam, ale jak teraz jej używam od um, dwóch tygodni, tylko rano, potem już używam innych past, bo ja mam słabe szkliwo, więc trochę się boję. Niby one nie są teraz te pasty jakieś tam, wiecie, takie mocne i mają jakieś inne składniki, które niby nie niszczą szkliwa, ale wiecie, no jakby raz dziennie jest wystarczająco, żeby, słuchajcie, zobaczyć efekt. Ja jestem w szoku po prostu, jakie moje zęby są białe. I to jest tylko trójka, a w ogóle tych past tam jest bardzo dużo w Rossmannie i one są nawet właśnie do siódemki, słuchajcie, można kupić. Ja nie wiem wtedy, jak to mocno roz, rozjaśnia, roz, rozjaśnia, wybiela te zęby, ale już ta trójka, słuchajcie, działa genialnie, także nic mnie nie boli. Często po wybielających pastach też miałam tak, czy po paskach wybielających, że gdzieś tam czułam tą nadwrażliwość, tu słuchajcie, nie ma nic. Także przypatrzcie się i jak chcecie mieć piękne białe zęby, to kupcie sobie tę pastę na promocji. Ona na promce kosztuje coś koło piętnastu złotych, tak mi się wydaje, do piętnastu złotych. I też, słuchajcie, byłam w, jeszcze w Hebo, jak byłam ostatnio, zapomniałam Wam pokazać. Kupiłam kremobazę. To jest coś, co mi się też ciągle wyświetla gdzieś tam na Instagramie. I e, to jest niby ręce, stopy, łokcie, kolana. To jest niby coś, co bardzo natłuszcza tą skórę, tak bardzo, że ta skóra przestaje być, jak macie popękaną skórę, to przestaje być taka szorstka. I podobno też już po pierwszym, drugim użyciu to widać. Także ja wczoraj sobie nasmarowałam stopy i kolana. Póki co jeszcze nie widzę różnicy, ale dajmy jej szansę. To jest, słuchajcie, trzydzieści gram, gram? Nigdy nie wiem, gram czy gramów się mówi. I ona kosztowała dwanaście chyba dziewięćdziesiąt w Hebe, także no zobaczymy, słuchajcie. Zobaczymy, czy, czy się sprawdzi, czy nie. Wydaje mi się, że tak, bo te wszystkie maści tego typu, one, one działają. Tylko trzeba systematycznie oczywiście używać. Także dobra, to ja, słuchajcie, będę za niedługo wychodziła, muszę iść do paczkomatu. Idę w krótkich spodenkach, może pokażę Wam outfit. Będę szła do paczkomatu, bo chcę coś tam zwrócić, także wezmę pakę. No i tyle. Mam ochotę coś dzisiaj sobie obejrzeć, nie wiem, czy nie pójdę na rower, wszystko zależy. I wyjdę teraz i zobaczę, jaka jest pogoda, bo faktycznie, słuchajcie, w ogóle trzy dni teraz mają być bardzo gorące. Akurat jak jadę do biura, ma być najgorętszy dzień, bo ma być ponad dwadzieścia sześć stopni, czyli to oznacza, że będzie ponad trzydzieści. Także wtorek ma być bardzo gorący, a w czwartek zaczyna się długi weekend i ja ma być e, deszcz, także <laughs> chciałam na Hel jechać, ale nie wiem, czy to wypali. Także zobaczymy, słuchajcie, także uciekam teraz i widzimy się za chwilę przy lustrze. No dobrze, słuchajcie, ja już się ubrałam. E, o, tutaj dobrze widać moje odrosty, zobaczcie, jakie są ciemne. Także zostawiłam sobie tylko grzywę, ja tą jaśniejszą, a tu przeleciałam po całych włosach, także tu jest to dobrze widoczne. W każdym razie, słuchajcie, mam w ogóle na oczach, nie wiem, czy widziałyście, jak do Was mówiłam tam przy kamerze, przy oknie, ten różowy cień z Eveline, który kupiłam ostatnio, ten w kremie. Chciałam go sobie dzisiaj przetestować i wygląda on naprawdę, słuchajcie, bardzo ładnie. Kolczyki jakieś stare C N A.
W ogóle cały zestaw, który mam dzisiaj na sobie, zestaw, który sobie stworzyłam, jest z Zary. Słuchajcie, zarzuciłam sobie lnianą koszulę, dlatego że beżową, bo tak nie wiem z tą pogodą, w sumie ludzie chodzą różnie ubrani i z racji tego, że mam krótkie spodenki, to pomyślałam sobie, że zarzucę sobie tą koszulę. Tu mam taki top na cienkich ramionczkach też z Zary. To jest chyba z tej kolekcji Seamless, jak się nie mylę. Mm, ale to też, słuchajcie, wszystko jest stare, to nic nie jest z tego roku. Spodenki również z Zary, y, z wysokim stanem, one są w takim szarym, a to chyba widać, kolorze. I klapki brązowe z C C C. Kuleczkę, słuchajcie, śpi tam. Znowu tylko nogi widać. <laughs> Standard. I torba e, bawełniana. Słuchajcie, uwielbiam te torby i tak się cieszę, że teraz jest ich taki wysyp. Ja w ogóle zamówiłam sobie nowe z H M u. Jak przyjdą w tym vlogu, to Wam jeszcze pokażę. Zamówiłam sobie trzy, żeby sobie na spokojnie, wiecie, przymierzyć, zobaczyć. Ta też jest z H M u, tylko właśnie z tymi torbami jest tak, że one wszystkie są bawełniane, ale niektóre są z lepszej jakości bawełny, a inne z gorszej jakości bawełny. I na przykład ta z H M u, ona niestety, słuchajcie, jest dość pofarbowana od, wewn-, od wewnątrz. No tutaj tego nie widać, tak? Ale jakoś tak wkurza mnie to, dlatego że ja często noszę niestety ciemne rzeczy i ten materiał bardzo to łapie, ten kolor, i ciężko to sprać. No jak widzicie, nie sprało się, także będę musiała jeszcze popróbować. Natomiast mam taką z Shopping Center, kiedyś kupowałam. Chyba dwa albo trzy lata temu, jak jeszcze te torby tak naprawdę nie były takie popularne i ona ma już inny materiał. Z niej, słuchajcie, wszystko schodzi praktycznie i jak sobie spojrzę tutaj na tą wewnętrzną stronę, to jest praktycznie beżowa, także, ale nawet w dotyku czuć, że to jest inny materiał. Także zobaczymy, jak będzie z tymi, które przyjdą. Jedną zamówiłam trochę ciemniejszą. Ogólnie wyglądała na zdjęciu na beż, a podobno to jest kolor khaki, <laughs> także zobaczymy, czy faktycznie to będzie taki podzielonkawy kolor, czy nie. I na pewno sobie jakąś zostawię, bo no tej raczej już tak na co dzień nie będę nosiła, bo no bo ona już się nie nadaje na takie tam wyjścia, wiecie. Na działkę o, mogę ją nosić, albo teraz jak idę na chwilę do paczkomatu i ten, także... Dobra, słuchajcie, ja uciekam w takim razie i widzimy się albo później, albo jutro. Słuchajcie, jeszcze zrobię Wam taką małą aktualizację, ponieważ pomalowałam sobie te paznokcie. Dawno nie miałam takich jasnych, bo ostatnio nosiłam pomalowane. Miałam i brązowe, i wcześniej czerwone. Ja uwielbiam takie paznokcie, które takie ociekają takim olejkiem, szczególnie takie zdjęcia na Instagramie. Po prostu uwielbiam, także paznokcie bardzo często oglądam. W każdym razie, no wygląda to tak. I słuchajcie, to jest ten lakier z Sally Hansen dwieście dwadzieścia. Jedna z Was mi poleciła i to już jest moje kolejne opakowanie, kolejna butelka. Pod tym mam odżywkę z Eveline, utwardzające serum do paznokci. Coś takiego.
Kupiłam, bo słuchajcie, ja mam jakieś tam odżywki, ale one coś nie działają na, na te moje paznokcie. W sensie właśnie, tak jak wam mówiłam, one są twarde, tylko jakieś takie pojedyncze mm, paznokcie, co się z nimi dzieje, z tym. Tu też jeden mi pękał, nie wiem, o co chodzi. I olejek akurat mam z Claresy. Olejek to też nie ma znaczenia, po prostu olejek to olejek. Można też zwykłego olejku dać i właśnie mam tu taki. Teoretycznie on też by się pewnie nadał, bo słuchajcie, to jest ten Sweet as a Peach, um, który kupiłam do golenia. Jeszcze go nie używałam, bo kupiłam go wczoraj tak naprawdę, no bo tak kręcę jeden vlog po drugim. Ale czytałam, że dziewczyny pisały, że to jest skład bardzo dobry do olejowania włosów, także e, no ja niestety rzadko olejuję włosy, jakoś tak zdarza mi się raz na miesiąc może, ale to jest za rzadko, powinnam to robić przynajmniej raz w tygodniu, więc y, ja tam oczywiście mam jeszcze olejki, ale tak wam mówię, jakbyście chciały jakiś tani olejek, no to myślę, że za dziesięć złotych na promce pewnie z siedem dziewięćdziesiąt będzie kosztował, to może warto sobie go kupić. Nawet nie wiem, czy on jakoś pachnie, bo jeszcze go w sumie... No dobra, tak brzoskwiniowo, czuć to, także może być fajny, słuchajcie. Także chowam wszystkie klamoty do paznokci, które tutaj mam, bo już nie będę nic robiła z tymi paznokciami, teraz sobie tylko nakremuję ręce. No i tyle, słuchajcie, także... A i w ogóle zaczęłam oglądać, nie włączyłam jeszcze żadnego filmu, bo tak robiąc paznokcie nie chciałam się, tak wiecie, jak oglądam jakiś film dokumentalny, to chcę się na nim skupić, a jak robię paznokcie, to wiecie, trochę się tu gapię, trochę tu i to jest bez sensu. Natomiast włączyłam sobie Wietrzyk, Wietrzyk Studio, nie wiem, czy oglądacie, to jest koleś, który chodzi po opuszczonych domach, to nie jest nic paranormalnego, on po prostu chodzi i mm, pokazuje, co tam jest w tych starych domach, jakieś stare, wiecie, meble, pozostałości i tak dalej. Nie wiem, skąd koleś w ogóle, słuchajcie, ma pomysły na te domy, on też jest ze Śląska, z tego co wiem, i tam jest najwięcej tych domów. Skąd oni biorą te adresy, bo słuchajcie, tych domów, dlatego że część jest, w niektórych domach, w części tych domów, które on pokazuje, są normalnie zachowane różne rzeczy, w sensie jakieś ładne cukierniczki, takie z lat osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych, jakieś inne obrazy i tak dalej. Nawet takie rzeczy w sumie można powiedzieć dość cenne i że nikt tego jeszcze nie zabrał. Dziwne, skąd on w ogóle te domy bierze? <laughs> Jestem zawsze tak w sensie tego ciekawa, bo ja lubię takie rzeczy i sama bym się przyjechała do takiego domu, może nie o dwunastej w nocy, ale tak normalnie, tylko że no... Ja nie wiem, gdzie można iść do takiego domu, skąd w ogóle takie pomysły na te miejscówy, bo on dość często nagrywa i wydaje mi się, że raz w tygodniu jest taki filmik z właśnie z jakimś nowym, nowym, e, nowym domem. <laughs> Także jak nie oglądałyście, to zajrzyjcie sobie do kolesia, bo on jest naprawdę bardzo miły w ogóle, bardzo dobrze się go słucha, także no, także idę teraz I widzimy się jutro. I słuchajcie, mamy wtorek. Ja dzisiaj nie pojechałam do biura, już jest w zasadzie zaraz po południu, bo jest godzina czternasta, także mam chwilę przerwy teraz. Dopiero się pomalowałam, to jest pięciominutowy makijaż, dlatego że słuchajcie, tak się rano źle czułam. Ja nie wiem, czy to jest przeziębienie, czy to jest alergia, ale po prostu oprócz kichania, ból pleców, w ogóle jakbym miała wszystko takie zatkane. Ja wczoraj byłam na treningu i słuchajcie, no ten trening jest bardzo intensywny. I a, są trzy obwody i w, na końcu, te, znaczy na końcu, w połowie tego trzeciego musiałam przestać, bo nie dość, że mi z nosa cały czas <laughs> leciało, takie no, to niby alergiczne, to tak mi było słabo, ale fakt jest taki, że też jest bardzo gorąco. Ja już nieraz Wam mówiłam, że ja nie znoszę wysokich temperatur i dla mnie po prostu, jeny, no ja się strasznie męczę w takiej temperaturze już ponad dwadzieścia pięć stopni jak jest. Dzisiaj jest dwadzieścia niby sześć w cieniu, ale jest naprawdę bardzo ciepło. Ja ogólnie będę szła po pracy do sklepu gdzieś. Nie wiem, czy dojdę do Lidla, bo chciałam sobie, z racji tego, że nie mam dzisiaj treningu, to chciałabym sobie doklepać trochę kroków, więc albo pójdę do Lidla, albo do Biedry i też będę chciała iść do Rossmanna, bo coś z Isany chciałam kupić. Oczywiście podpatrzyłam na Instagramie. Boże, <laughs> po prostu w ogóle słuchajcie, dzisiaj nie mam włosów i mi się tak wywinęły na zewnątrz i to jest to, co ja Wam zawsze mówię, mi się to tak podoba. Będę kombinowała po pracy, jak ściąć te włosy, żeby one się tak układały, bo ja ogólnie e, mam tutaj krótsze i chyba, znaczy teraz mam też spięte, dlatego tak jest. I one przez to się odwracają w-, na zewnątrz, więc muszę pokombinować, żeby z dwóch stron tak było, bo z tej one były tak spięte i dlatego, kurde, co z tą ostrością, i dlatego z tej się odwracają, a z tej nie, ale muszę coś pokombinować, bo mi się to bardzo podoba. No i słuchajcie, przychodzę do Was tak naprawdę z jednym pustym opakowaniem, a będę się z Wami łączyła jeszcze jutro, bo mają przyjść te torby z H M u. Chcę Wam je pokazać w tym filmiku, ale też osobno nagram Wam na pewno haul teraz na dniach, bo mm, czwartek jest wolny, ja w piątek pracuję, no ale postaram się gdzieś tam Wam po prostu nagrać taki krótki, szybki haul z moimi nowościami ubraniowymi w zasadzie tylko, no bo chciałam jeszcze klapki, ale ich jeszcze nie kupiłam, także no, w każdym razie, słuchajcie, korektor. Skończyłam ten korektor z Lovely, No More Dark Circles i ja go mam już któryś raz z kolei. Nie wiem, jaki to był numer, cztery. Natomiast wiecie co, ja go stosowałam do rozświetlania twarzy, bo ja zawsze stosuję dwa korektory. Taki ciemniejszy tu centralnie pod oko i koło nosa, natomiast jaśniejszy troszeczkę tutaj daję go, ale bardzo mało. Delikatnie tu pod ten jakby, pod tą opuchliznę i tutaj koło nosa, także on się idealnie nadawał do rozświetlenia, ale generalnie on też by był dobry na pewno pod oko, dlatego że intensywnie kryjący, nie wiem czy intensywnie kryjący, ale na pewno bardzo dobrze kryjący korektor to jest i nie wiem, jaki numer jest ciemniejszy. Ja kiedyś miałam chyba, właśnie teraz nie wiem, jedynkę albo trójkę, a może dwójkę, dobra, nie wiem, ale miałam jakiś na pewno inny kolor i to chyba dwa razy, bo to już jest moje trzecie albo czwarte opakowanie i za każdym razem trafiam na takie bardzo jasne te korektory. Zobaczcie, no ten, no na ręku to też nie ma co, bo tu już jest resztka, pokazywać, no bo wiadomo, że ręka jest ciemniejsza, ale ogólnie słuchajcie, on jest taki, bym powiedziała, ta czwórka jest taka biała, także E, totalnie nie dla mnie, natomiast, e, znaczy no, chyba że do rozświetlenia. Natomiast dobra, ja już wyrzucam to opakowanie i co? Uciekam, idę dalej pracować i w takim razie widzimy się, słuchajcie, mm, widzimy się, no jutro, jak te torby przyjdą, to, przyjdą, to Wam e, zaprezentuję je i zobaczymy, czy są fajne, czy nie. Ogólnie zajrzałam sobie na stronę Shopping Center, bo stamtąd mam tą jedną torbę z zeszłego roku i powiem Wam, że oni w tym roku też mają bardzo fajne torby. Ja w ogóle zobaczyłam też u nich na stronie, że, bo te ciuchy są dość drogie na tej stronie, ale oni w ogóle szyją w Polsce. Nie wiem, ja tego wcześniej nie wiedziałam, także no pewnie ta cena tych rzeczy wynika właśnie z tego. Ale torby są po osiemdziesiąt chyba dziewięć złotych albo po siedemdziesiąt dziewięć, więc no doliczając przesyłkę, no to pewnie koło stówy wyjdzie, ale mówię, te torby są jakościowo bardzo dobre, więc zobaczymy, jak będzie z tymi z H M-u. Jeżeli jakość będzie podobna do tej, co Wam ostatnio pokazywałam w outficie, no to ja ich nie będę zostawiała, wolę sobie dołożyć parę złotych i kupić po prostu z Shopping Center, a na pewno będę zadowolona, jeśli oczywiście te torby są wykonane z tego samego materiału, co wtedy, kiedy kupowałam. Także dobra, słuchajcie, uciekam i do jutra. I słuchajcie, pokażę Wam teraz trzy torby, które z, y, odebrałam z Żabki, te z H M-u, o których Wam mówiłam wcześniej. W ogóle kamera stoi na statywie, co jest ciekawe, ja ten statyw mam od kilku lat i zawsze jakby nagrywałam i stawiałam kamerę na czymś, albo miałam ten statyw, tak wiecie, yy, złożony. Właśnie nie wiem czemu, w sumie tak jest ekstra, zobaczcie, jak będę nagrywała jakiś haul czy coś, to wszystko dobrze widać, z tyłu jest lustro, to też możecie mnie zobaczyć w razie czego. Także <laughs> nie wiem, czemu ja z tego nie korzystałam. Ale dobra, jeśli chodzi o H M, słuchajcie, ja wczoraj na spontanie trafiłam na matarnię, bo koleżanka zapytała, czy nie chce pojechać, bo coś tam chciała sobie kupić. I weszliśmy do H M-u i okazało się, że właśnie rozpoczęły się wyprzedaże. Była godzina osiemnasta, więc już tych rzeczy, powiem Wam, było... Znaczy rzeczy było bardzo dużo, ale rozmiarów było już mało. I ja się nastawiłam na klapki i słuchajcie, <laughs> wygrzebałam te klapki skądś tam w ogóle. Jezu, ja myślałam, że tych klapek nie ma. W ogóle te klapki ogólnie są ciągle wykupione nawet w normalnej cenie, a tu udało mi się je kupić to jeszcze w promce. I jeszcze mój rozmiar, słuchajcie, był gdzieś tam schowany między innymi klapkami, także pokażę Wam w kolejnym filmiku, dlatego że haul pojawi się na pewno po tym vlogu. A dzisiaj pokażę Wam torby i właśnie na torby też zerknęłam, ale niestety akurat te, które zamówiłam, nie były dostępne w promocyjnych cenach. One w ogóle nie były dostępne w sklepie, także były jakieś przecenione inne w paski, ale tak nie za bardzo chciałam, ja wolę jednolite. Także teraz Wam pokażę te, które przyszły. Tak bardzo w skrócie, dlatego że niestety materiał jest tak jak myślałam, dokładnie ten sam, który, o którym Wam mówiłam, że zamówiłam torbę w zeszłym roku, czyli ten taki dość słaby, jeżeli chodzi o jakość. I mam na przykład, słuchajcie, dwie torby.
Które są całkiem ogólnie fajne. Znaczy mi się wydaje, że to jest ten sam materiał. I zobaczcie, jedna jest kremowa i ma taki jaśniejszy tutaj napis. Super ona wygląda, ona ma w ogóle idealną wielkość, a druga jest zielona i ona ma z kolei nie ma napisu, tylko ma taki znaczek tutaj. Te torby kosztują czterdzieści dziewięć złotych i naprawdę one mi się, słuchajcie, podobają, z tym, że ja jeszcze raz muszę dokładnie sprawdzić, czy to jest, jak to jest z tym materiałem, czy to jest ten sam, czy nie, bo tak jak Wam mówiłam, o, ten z zeszłego roku niestety bardzo łapie kolory wszystkie, czyli jakbym założyła taką torbę, jak jest, tak jak jestem teraz ubrana, to prawdopodobnie miałabym tu czarne i wiecie, od, od jeansów o, e, zafarbowane na taki granatowy kolor, więc e, to znaczy każda torba tak naprawdę zafarbuje, tylko z tej ciężko to sprać po prostu, bo to jest taki... On nie jest ten materiał gładki, widzicie? I przez to, ale przez to ona też ciekawie wygląda. No, z tym, że do prania jest gorsza. Ale słuchajcie, no ta jest ekstra, bardzo mi się podoba. Ta druga zresztą też, także będę myślała, będę myślała, czy którejś z nich nie zostawić. Ta jest taka nietypowa, bo ja jeszcze nie miałam torby w takim kolorze i może byłaby trochę lepsza właśnie ze względu na to brudzenie się. Fajna, kurczę, taka inna. Ja się cały czas zastanawiam nad tą torbą z Shopping Center, żeby, żeby sobie nową kupić, bo też Wam chyba o tym mówiłam. Bo tam mają kilka, cztery chyba do wyboru. One są takie same, tylko że one mają chyba inne napisy z przodu, ale one są tak fajne te torby, że nie wiem, czy nie zapłacić więcej i nie kupić po prostu stamtąd torby. Nad tym się jeszcze zastanowię. Te są po czterdzieści dziewięć złotych i słuchajcie, mam jeszcze taką jedną, dokładnie ten sam materiał, tylko moim zdaniem ta to jest typowo plażowa, bo ona, słuchajcie, jest tak duża, że jakbyśmy chciały ją nosić na co dzień, a ja takie torby generalnie noszę na co dzień, jak gdzieś jadę, nie wiem, do Gdańska, cokolwiek, no nie do pubu, ale no tak po prostu, no to ja biorę, albo gdzieś idę, no to biorę taką torbę, bo mi jest po prostu wygodnie. I no ta się średnio by sprawdzała, bo zobaczcie, ona jest za duża. Jak jej nie wypchacie po brzegi, nie włożycie tu jakiegoś koca, czegokolwiek, to ona raczej tak wygląda, bym powiedziała, kurde średnio, jeszcze jakoś śmierdzi dziwnie. No, coś takiego jakby gdzieś leżała w jakimś takim, wiecie, dziwnym miejscu. I ona kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, także ta od razu odpada, mimo tego, że bardzo ładnie wygląda. A nad tymi, słuchajcie, będę myślała. Będę myślała, ładne no te kolory są. Będę myślała i dam Wam znać, także albo napiszę Wam w opisie, zostawię Wam link i napiszę, którą zostawiłam. E, no i tyle, także słuchajcie, <laughs> mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Chciałabym je teraz, je, w sensie te filmiki, wstawiać Wam regularnie, ale znowu chyba przegięłam. Miały to być krótkie vlogi, a wydaje mi się, że ten już jest i tak wystarczająco długi, jak nie za długi. Dostałam jakąś wiadomość, także słuchajcie, żegnam się z Wami, bardzo Wam dziękuję za obecność, że oglądacie moje vlogi, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku, także do zobaczenia, pa pa!